Witam w kolejnym vlogu na moim kanale, ja jestem Bajorcyk. Jadę o przyczepę sąsiadowi, bo pożyczyłem, bo brakło na pszenicę. Jeszcze jest przyczepa Autosan D czterdzieści siedem z owsem. Jak zwalimy, to będę balował słomę, jak się prasa nie zepsuje, bo to bardzo możliwe, ma trochę B E L wyprasowanych, ale jak co roku na żniwa musi się zepsuć. Na moim gospodarstwie mam siuntkę trzydziestkę. Mamy godzinę siedemnastą, dlatego, że byłem w trasie. Sąsiad już wie, że mam mu dziś odwieźć. Bo on już po żniwach i dlatego pożyczyłem od niego, bo wszyscy siekli. Ostatnio na wiosce kombajn się palił. Niestety nie dało się go uratować, dlatego właściciel tego kombajnu mnie poprosił, żebym mu posiekł. Miał tam chyba dziewięćdziesiąt arów. Ostatnie pola, więc szkoda, bo tylko parę godzin i byłby po żniwach.
Już mówili, że to będzie w końcu raj. Mlekiem miodem będzie płynąć kraj. Bo czerwone wybielało, europejskie nadciągało, ale
No tylko gdzie on mi mówił, gdzie to postawić? A dobra, obok suszarki na pranie. Kurde, żem chycił, może się nie skapnie. Dobra, trzeba odpiąć tą przyczepę i uciekać. Bo sąsiad to mnie za jaja powiesi za to, co żem mu chycił.
I nie milknie jego głos. Ten kraj jest nasz i wasz, nie damy bić się w twarz. Będziemy walczyć jak lwy i nie przeszkodzi nikt. Ten kraj jest nasz i wasz, nie damy bić się w twarz. Będziemy walczyć jak lwy i nie przeszkodzi nikt.
Stanął Andrzej i powiedział:
Dobra, wsiadamy do siuntki i zwalmy owies. Niedawno założyliśmy z dziadkiem napęd do sintki, bo brakowało jej mocy do pługa czwórki. Teraz weź to wykipruj. Gówno obesrane ja pierdolę. No może teraz chujstwo pójdzie. No poszło.
Chodź na obiad i to już, bo zimne będzie.
No czekaj iną odepnę przyczepę. A ja to pierniczę nie jem obiadu. Nie mam czasu jadę belować. Weź tu teraz przejedź, kto tą przyczepę tak postawił. A to ja to jednak dobrze postawiona. Dobra, jedziemy, widzimy się za chwilę. Trzeba iść popatrzeć, czy dobrze zbiera. Chyba na razie dobrze.
Już mówili, że to będzie w końcu raj. Mlekiem miodem będzie płynąć kraj. Bo czerwone wybielało, europejskie nadciągało, ale skutków nie przewidział chyba nikt. Nagle w kraju za dużo ludzkich rąk, a w rolnictwie na alarm dzwon. Tylko jeden nam pomaga, kiedy kłody rzuca władza i nie milknie, i nie milknie jego głos. Ten kraj jest nasz i wasz, nie damy bić się w twarz. Będziemy walczyć jak lwy i nie przeszkodzi nikt. Ten kraj jest nasz i wasz, nie damy bić się w twarz. Będziemy walczyć jak lwy i nie przeszkodzi nikt.
Stanął Andrzej i powiedział wreszcie dość. Mięso zjedli, rolnik dostał kość. Kiedyś nasi wykarmili wschodnią stronę w jednej chwili i dla siebie, i dla siebie mieli dość. Nie będziemy dalej czekać, słuchać mu. Dotowany zachód wlazł za próg. Na zachodzie mają ślinkę, zajadając polską szynkę, ale u nas nie chcą płacić za nią nic. Ten kraj jest nasz i wasz, nie damy bić się w twarz. Będziemy walczyć jak lwy i nie przeszkodzi nikt. Ten kraj jest nasz i wasz, nie damy bić się w twarz. Będziemy walczyć jak lwy i nie przeszkodzi nikt. Cierpliwości już za dużo, mówię wam. I co chwilę ktoś ma cudny plan. Weźmy sprawy w swoje ręce, bez protestu nic nie będzie. A ja stanę, a ja stanę piersią w pierś. Polskie chłopy to nie takie byle co. Mają honor, ale też i złość. Wreszcie staną wszyscy murem, by pod Sejmem krzyknąć chórem. Ile można, ile można jeszcze tak? Ten kraj jest nasz i wasz, nie damy bić się w twarz. Będziemy walczyć jak lwy i nie przeszkodzi nikt. Ten kraj jest nasz i wasz, nie damy bić się w twarz. Będziemy walczyć jak lwy i nie przeszkodzi nikt.
No i poprasowałem, coś chrupło. Ostatni przejazd. To jak co roku coś musi się zje zepsuć. No nie wytrzymam, zraz puszczę ją z dymem, dziadek będzie wkurzony. Kurde, nie wiem, co by mogło być, ten rupel co chwilę się psuje. Dzwoniłem do dziadka, jest tak wkurzony, że ja pierniczę. Ino go odstawię i zawijam do łóżka, bo będzie co żem narobił.
Stanąłem jak najszybciej jak umiałem i idę do spania. Dziękuję za oglądanie vloga, do następnego.
Młody.